Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zagramy sobie drafcik. Jeżeli chcecie więcej draftów na kanale, to zostawiajcie koniecznie łapki w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych. No a dzisiaj drafcik udało nam się złożyć naprawdę ciekawy. No i emocji było co niemiara. Lecimy. No to próbujemy drafcika sobie zagrać. Lecą potężne karty. Natomiast... No dobra, spróbuję 4-3-2-1. Nie, 4-3-3. 4-3-3 <laughs> ofensywnie. Total offensive. I total ikony muszą nam polecić fajne, natomiast zaczynamy od Rivaldo? No nie, no od Rivaldo nie zaczniemy. Chyba wezmę Okoczę. Chyba JJ Okocha to będzie, wydaje mi się, najlepsza opcja. No dobra, wybieramy JJ Okocha. 5 gwiazdek sztuczek, będziemy mogli nim szaleć, a do niego dołączy. O pierunie! No w takim przypadku oczywiście wybieramy Toty Ronaldo. No i może obudujemy to jakimiś ikonami. Po lewej stronie Ronaldinho, po prawej Garrincha. Zobaczymy, taki jest plan. Ale jest Neymar, <laughs> okej. Jest na razie Neymar, ale już ta ofensywa mi się podoba. Na PS-ie póki co najlepszy będzie Salah, no i też takiego wyboru dokonujemy. Patrzymy dalej, co nam tutaj ciekawego może polecić. Tutaj jest Nandes. No bez znaczenia, pod overall. Pod overall na razie będziemy patrzeć. To będziemy mieli nieco lepsze zgranie przy takim układzie. O Jezus, Camavinga, poproszę lepszą wersję. Więc pod overall Sabitzer. No i teraz na LO. Ojoj, Kolarow, Kolarow. Jakaś ikona na SO by się przydała na razie. Sergio Ramos na bramce. Janek Oblak oczywiście. No i na drugim SO zagości póki co Acerbi. Idziemy bardziej w overale. Potem będziemy się martwili o zgranie jakiejkolwiek. Tutaj Atal 7-9. No powiem tak. Ronaldo Okocha super. Ale coś jeszcze fajnego by się przydało, żeby to skleić. No i teraz nie wiem, czy tego Kevina De Bruyne nie trzeba wybierać. Obawiam się, że to i tak już mi nie będą leciały. A w obliczu tego, że tyle ikon leci. <clears throat> Więc na spokojnie. No i teraz bramkarz. Jest Van der Sar i jest Czech. I powiem wam tak, Van der Sara mam u siebie, gram, testuję, jest super, a Czechem nie grałem. I w sumie chętnie przetestujemy Petra Czecha na pozycji bramkarza. Myślę, że to nie będzie złe rozwiązanie. Tutaj Roberto Carlos. A więc zaczyna się robić wesoło, bo tym samym Neymar dostanie 10 zgrania. Okej. Carlos, Czech, Toty Ronaldo.
Podoba mi się to, ale ten środek obrony bardzo mnie póki co martwi. Tutaj jest Garrincha! Nie Optimus, <laughs> ale Prime. Niesamowity. Okej, bardzo chętnie zagram Garrinchą. O Jezus Maria, oj, ten draft będzie grany. Oj, ten draft będzie grany na pewno. Ofensywa z cyklu Fantastico w środku pola. No tutaj tego pana będzie trzeba wymienić. No i zobaczymy, czy coś fajnego jeszcze tutaj poleci. Jest Nesta, jest Xavi. Uuu, Prime Xaviego. Też chętnie przetestuję Xaviego. Okej, wybieramy zatem Hiszpana. No i teraz tak się zastanawiam, jak tutaj to poukładać. Czy pójść pod zgranie? Na razie nie, na razie pójdziemy po prostu tak jakby najlepsze karty do składu. Potem się będziemy martwić bardziej o zgranie ewentualne. Ale już teraz mi się to podoba. Dużo, dużo kart będę mógł przetestować nawet pierwszy raz. Takim Garrinchą nie grałem w ogóle. Tutaj Wan Bissakę weźmiemy na razie, też najwyższy overall. 91 ocena draftu. Podoba mi się to. Ja nawet w tym roku to ja i 190 chyba nie zrobiłem. A nawet nie wiem, czy 189 miało miejsce. Tutaj jest Burns. I teraz tak, takiego Burnsa możemy dać sobie do pierwszego składu. Ronaldo Toty będzie miał full zgrania i Neymara w drugiej połowie będziemy wpuszczać. To też jest jakaś opcja. No i nawet nie wiem, czy tak nie będziemy robić w sumie. Może tak będziemy robić, zobaczymy. Na razie dajemy Burnsa do składu. Tym samym w naszym składzie już jest 6 ikon plus Toty Ronaldo, więc no wygląda to kosmicznie. Ale patrzymy dalej. Patrzymy dalej, jest Lucas Leiva. Jest Lucas Leiva, który <laughs> zrobi zgranie to naprawdę do tego Acerbiego. Ale problemy mam w tej obronie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Tu będą problemy. No dobra, na razie i tak wybieramy tego Lucasa Leivę. Ten środek obrony, aj, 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 aj. Musi coś dać lepszego. Ale na razie nic na to nie wskazuje tutaj. Ilicić, Di Maria, no bez znaczenia, bo to są pozycje ofensywne. Na tę ofensywę już mamy perfekcyjną. Patrzymy dalej. Jeszcze dwie szanse będą na jakiegoś dobrego obrońcę. Och, Iniesta do Xaviego. Oj, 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 Iniesta Xavi. No niedługo, niedługo Iniesta pewnie jak zakończy karierę, to też się pojawi jako ikona w FIFA. No a na razie taki duet no jeszcze nie miałby za dużego sensu, no bo ta karta zwykłego Iniesty to jest słabiutka. A teraz to jest Trippier pod Anglika. Chętnie to wygląda. No, jak nie będzie obrońcy, to problemy Neymana.
Jest João Cancelo, okej. I on trochę uratuje sytuację, bo Cancelo nam zrobi całą robotę, też jeżeli chodzi o zgranie. Tutaj wiadomo, Griezmann spoko, no ale Cancelo właśnie w taki sposób sprawia, że mamy nasz pierwszy draft 190 w tej Fifie, a może jeszcze jak pozamieniamy te karty na ławce, będzie więcej, zobaczymy. Dobra, wybieramy Nikolę. No i proszę Państwa, draft 190 zrobiony, do tego Toty, Ronaldo i chyba 6 ikon łącznie, więc naprawdę wygląda to ciekawie. Na ławce jeszcze Neymar będzie wchodził pewnie za Burnsa. No a dalej to w sumie nie wiem, jakie zmiany będą robione. Chyba nie będą potrzebne. No, trochę się boję tej obrony, ale damy radę, damy radę. A jeszcze właśnie Xaviego mogę przesunąć. I chyba tak jest. I Sergio Ramos będzie miał w tym momencie full zgrania. Więc kapitalnie. Kapitalnie to się wszystko nam potoczyło. Chyba poziom nie będzie za wysoki, jak ludzie za darmo dostawali, no ale zobaczymy. Może na jakiegoś koksa trafimy, ale no zobaczmy. Składzik pierwszego rywala. Okej. Jedna karta tylko Overmars. Obawiam się, że ten przeciwnik może mi wyjść. <laughs> Przy remisie, ale zobaczymy. <laughs> Ale naprawdę straszny ten skład, porównując do tego, co nam się udało stworzyć. To wygląda to dramatycznie, wygląda to dramatycznie. Ale nie ma pauzy, więc możemy grać. Myślę, że mój rywal jest w szoku, kiedy zobaczył składzik, jaki mamy. Skoro ten draft można za darmo otrzymać... O Jezu. <laughs> Skoro ten draft można za darmo otrzymać w SBC ten żeton, to wydaje mi się, że poziom też nie będzie najwyższy. Tym bardziej, że w weekend jest grane FUT Champions i profesjonalni gracze i tak dalej, ci lepsi nie skupiają się na FUT Champions. No a my możemy sobie grać właśnie drafcika. Tutaj widzę, już jest jakaś pauza ze strony rywala. Patrząc na reakcję i ta ilość ślizgów ze strony przeciwnika, być może to będzie już rage quit, bo mamy już 2-0 w czwartej minucie w 20 sekundzie i tak też się dzieje. Mamy rage quit w pierwszym meczu, więc to, o czym mówię, warto naprawdę sobie zrobić to SBC, zagrać sobie ten drafcik i elegancko. Lecimy na mecz ćwierćfinałowy. <laughs> A oto składzik kolejnego rywala, no i tu już się zaczynają problemy Neymana, bo jest Eusebio Prime, Zidane Prime, Stoiczkow Prime, Desailly chyba też w wersji Prime. No i ta obrona, pomoc, atak, no to już wygląda nieźle. No jedyny minus to chyba Silva na środku obrony, reszta wygląda nieźle. No nic, w drugim meczu już na prosto trafiliśmy, widzowie. Boże, a ja mam Sergio Ramosa i co ja mam zrobić? Wow, kanceluję wszystko. O Boże, to my trafiliśmy na Coxa. Druga runda, Cox trafiony.
Ale teraz Roberto Carlos pięknie zagrywa do Burnsa. No i zobaczmy, Burns wchodzi w pole karne, zatrzymanie. I spokojnie, Xavi, jestem ciekawy jego podań. Jest tutaj JJ Okocha, no i te 5 gwiazdek sztuczek JJ Okoczy dają nam prowadzenie 1-0, ale rywal naprawdę prezentuje niezły poziom. No i teraz też zmiany zrobione właśnie jeszcze do tego składu, który widzieliśmy, dołączył, widzę, Cristiano Ronaldo już jest. Widziałem, że na ławce też tam był między innymi Mbappé, ale chyba Mbappé nie został wprowadzony. Tak, tylko jedna zmiana, Mbappé pewnie zobaczymy w drugiej połowie. No ale rywal no, umie te wszystkie cancel shoty i nie tylko, więc może być ciężko. Aha, no dobra. No to jest właśnie Sergio Ramos. Sergio Ramos w tej Fifie, no niestety, nie domaga. Teraz Cristiano, Zidane, to musi być 2. Jest 2-1. Matko jedyna, no niestety. Burnsa daje, dobra, dajemy tak. Neymar za Ramosa. Roberto Carlos na SO, Burns na ELO. To jest jedyne rozwiązanie, żeby ocalić jeszcze ten draft, bo niestety z Ramosem no nic nie mogę zrobić, nic nie mogę zrobić w tej obronie Sergio. Ale bez kitu, ja FUT Champions. Takie osoby to ja trafiam w meczach o elitę. A tutaj, kurde, w drugiej rundzie drafta już. Myślałem, że ludzie się skupiają na FUT Champions. A tu cyk, niespodzianka. No i teraz piłka do Neymara. Neymar już wszedł. Jest tutaj Cristiano Ronaldo, jest wyrównanie. Wracamy do gry. O, ale teraz porobił. No 3-2. Masakra. No gościu jest international level, tego się... Zobaczmy, Xavi. Do Cristiano Ronaldo. Ronaldo, tutaj wchodzi ładnie Okocha i to jest wyrównanie. Elegancko. Zobaczmy, Xavi wypuszcza Garrincha, Garrincha! Garrincha, kółeczko zrobione, uderzenie broni Majną! Albo Majżą, <laughs> albo nie wiem. Będzie rzut rożny na Ronaldo, to jest jakaś szansa. No ale no widzimy, no tutaj Zidane wygrywa pojedynek z Toty Ramosem, z Toty Ronaldo, a nasz zwykły Ramosik nie był w stanie wygrać z informem Ronaldo. No i jeszcze jedna próba, zobaczmy, Garrincha, ależ przejście! A więc jednak wracamy do gry. Jest 4-3. No ależ mecz naprawdę na najwyższym poziomie i wiele emocji jeszcze przed nami. Ale zobaczmy, bo tutaj naprawdę ładnie czaruje nasz rywal, Eusebio 4-4. No niesamowity jest, niesamowity. Matko boska, ja pitole. Serio, takiego chłopa dało mi w drafcie, nie wierzę. Ta gra jest chora, widzowie. O, teraz <laughs> Znowu gdzie on gra, nie wierzę. Dobra, spokojnie. Już Garrincha, Garrincha. Rozgrzewa maszynę. Tam jest Cristiano Ronaldo i Xavi! A piłka trafia ostatecznie do Hiszpana. Jest 5-4.
Ale sędzia może spojrzeć na zegarek, bo to już jest, no właśnie, koniec spotkania. Ostatecznie Rayo wygrywa w Meksyku 5-4 na wyjeździe. No i powiem wam, naprawdę szok, bo trafić w drugiej rundzie takiego koksa. Wydaje mi się, że już lepszego gracza nie dostaniemy w tym drafcie, ale nie chcę zapeszać, nie chcę zapeszać. Druga runda jest jak finał. Druga runda jest jak finał. Jeżeli chodzi o statystyki i oceny. Kto tutaj strzelał bramki, kto asystował? Ronaldo, Garrincha po jednej bramce, też Xavi i Okocha dwie brameczki. A asysty dwie Ronaldo, jedna Neymar, jeden Garrincha, jedna Xavi. No, tutaj cały zespół naprawdę zagrał fenomenalnie. No i przede wszystkim ta zamiana Ramosa i Carlos na SO to było złoto. To było złoto, bo on robił co chciał w mojej obronie. No i zobaczmy skład półfinalisty. No i powiem tak, obrona, duży znak zapytania. Ofensywa jak najbardziej jest potężna. Już Sergio Ramos do Cristiano Ronaldo, Ronaldo i to może być karny, jeżeli nie karny, to jest gol. 1-0, piąta minuta, TOTY Ronaldo, De Bruyne, Cristiano Ronaldo, może teraz Portugalczyk, wejście smoka, 2-0, 18 minuta, no wykończenie Ronaldo jest takie, że kurczę, zastanawiam się, czy... A może sprzedać tego TOTY Mbappé i jednak grać TOTY Ronaldo? Co o tym myślicie? Jeżeli chodzi o główny Rayo oczywiście. Piękna piła do Xaviego. Xavi, jeszcze jedna szansa. No ale broni Neuer, wziął pauzę. W sumie cały czas ciśniemy, może będzie rage quit? O właśnie, tak też podejrzewałem. No cały czas byliśmy w natarciu. Cały czas cisnęliśmy, mnóstwo sytuacji tworzyliśmy. Nasz rywal uznał, szkoda czasu, wychodzę z tego meczu. No i 2-0 w 29 minucie daje nam finał. No dobra, no i mamy finał z piątką obrońców. No i to będą problemy. Kontry na tego Ronaldo. Oj, teraz Garrincha. Wygrywa ten pojedynek Garrincha na spokojnie. Zagraje do JJ Okoczy. Okocha! Zablokowany przez Alabę. No, była pierwsza groźna sytuacja. No a tutaj, no Ramos nie wygra tego. No i piątka obrońców na kontry. I co ja mogę zrobić z Ramosem na obronie? Nie da się, zmieniam od razu tego. Dokończcie sami. A tutaj może być 2-0. Aubameyang. Ależ pięknie teraz to zagrał. 2-0. No bez szans na tą piątkę obrońców. Nie umiem grać z tymi spoceńcami. Nie potrafię. Zobacz, jak on się poci. Zobacz, jaki to jest spoceniec. Ja pierdzielę! <laughs> 3-0. Nie, po meczu. Zaraz RQ chyba trzeba. Teraz Neymar. 3-1. Jest gol kontaktowy. No Boże, nie kontaktowy. Jeszcze nie 3-2. <laughs> Chciałbym. Teraz Ronaldo, Toty przechodzi. Kurczę, myślałem, że się przesunie. Skoro coś tam gra, ale się nie przesunął. I jeszcze Okocha broni Neuer. Aj, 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 aj. Wrzuteczka, jest to TOTY Ronaldo. Broni Neuer. I teraz Xavi, Carlos. Zobaczmy, nie ma za bardzo z kim zagrać. Jest tu Neymarito, co wymyśli Brazylijczyk. Neymar do Cristiano Ronaldo. Jeszcze JJ Okocha i broni Neuer. O, No to próbujemy. De Bruyne, Carlos, Neymarito, zatrzymanie. O nie, odłączono pada, co jest? Co jest? Nie wierzę, widzowie. O co chodzi? <laughs> Nie wierzę, dawać mi pada. Nie, i to jest gol. Nie ma, wybij to, szybko wybijamy to. <laughs> Nie mogę, spalony. Tak jest, dobra. Ale nie, to jest hit, to jest hit. Teraz co się stało? Jeszcze mi odłączyło pada w takim <laughs> momencie. Nie, nie. Ta robota wykończy kiedyś, widzowie. Niestety, niestety przegrywamy. Mieliśmy jakieś tam sytuacje, coś tam mogliśmy więcej zrobić, ale nie potrafię grać na tą piątkę obrońców. Jeszcze może, gdybym grał swoimi formacjami, tutaj tym 4-3-3, bo tym się w ogóle nie gra normalnie. No w każdym razie zobaczmy, co dostaniemy za ten przegrany finał draftu. Dwie paczki za 25 tysięcy. To jest praktycznie zestaw jak za wygrany finał draftu. Tylko do tego idzie jeszcze paczka za 5 tysięcy, czy tam za 7,5 tysiąca, więc okej. Nie jesteśmy aż tak stratni, no chyba że nic tam nie poleci z tych paczek, więc sprawdźmy. Pierwsza paczunia. Bez ekranów, no. <laughs> Chyba jednak będziemy stratni. Perin, Perin. O, Zinchenko, Liga Mistrzów. No nic nie warte, nic tutaj nie ma nic wartego, nie. To jest paczka dramat. No dobra. No to druga paczuszka, no to druga paczuszka. I zobaczmy, co tym razem nam odda. Są ekrany. Ok, jak 8-5 to możemy coś pokminić, a to chyba będzie 85 overall, a więc jesteśmy jednak zarobieni, jeżeli chodzi o ten drafcik. Co najmniej kilka tysięcy w takim przypadku, bo pan Koke kosztuje w okolicach 20 tysięcy coinsów. Więc jak najbardziej spoko. W sumie jakbyśmy te wszystkie karty posprzedawali po tych cenach, no to myślę, że jesteśmy około 10 tysięcy na plus, gdybyśmy tak wszystko posprzedawali, więc spoko, jak najbardziej okej.